Czy przy Baracku Obamie nagrano ducha? To nagranie jest dziwne. To wygląda jak jakiś tajemniczy cień. Co to według was może być? Niektórzy uważają, że są to ludzie cienia, czyli tajemnicze istoty, które nas obserwują z ukrycia. My ich nie widzimy, czasami widzimy tylko ich kątem oka, ale oni zawsze są obok nas. Czy to są ludzie cienia, tajemniczy obserwatorzy? Może jakiś duch, demon? Jak sądzicie? Dziwne istoty nagrane blisko ważnych polityków. O czym mogą świadczyć takie ujęcia? Niektórzy uważają, że to obcy. Obcy, którzy już przejęli ziemię. Bardzo dziwne ujęcie Baracka Obamy. Jego mina jest dziwna. Co o tym myślicie? Sztuczne ręce? Czy to możliwe? Brak odbicia w lustrze. To nagranie zdobyło sporą popularność. Oczywiście pewnie nie ma ono nic wspólnego. Tu mamy widzieć Billa Clintona w czasie przygotowywań do wywiadu. Wydaje się jednak jakiś nieobecny, pusty, nieludzki. Niektórzy uważają, że to działanie jakiejś kontroli umysłu. Niektórzy sądzą wręcz, że wielu polityków jest właśnie kontrolowanych. Przez kogo? Nie wiadomo.
Niewinny symbol, a może ukryty przekaz? Jak sądzicie? Warto dodać, że wielu polityków, ale też gwiazd w różnych teledyskach czy filmach pokazuje ten znak rogów. Na tym nagraniu widzimy prezydenta Rosji podczas nagrywania programu telewizyjnego. Jednak w pewnej chwili jego oczy stają się dziwne, zupełnie nieludzkie. Niefortunne ujęcie, może coś więcej. To nagranie na pewno jest zabawne, dziwne, według niektórych też mroczne. Twarz tej kobiety wyraża absolutny lęk. Choć próbuje się uśmiechać, widać, że coś jest nie tak, że czegoś się obawia. Czegoś, a może kogoś.
Hillary Clinton podczas swojej kampanii prezydenckiej zaliczyła kilka naprawdę dziwnych wpadek. Niektórzy wręcz uznali ją za robota. To oczywiście brzmi śmiesznie, zabawnie, ale te nagrania naprawdę miejscami wyglądają wręcz dziwacznie. Co o nich myślicie? Jej zachowanie absolutnie nie wydaje się naturalne. Ujęcie rodem z egzorcysty? Zjawisko paranormalne, a może coś zwyczajnego? Przy polskim polityku pojawił się demon? Niektórzy tak uważają. Zobaczcie to tajemnicze nagranie. I dajcie znać w komentarzu, czym według Was jest to tajemnicze zjawisko. Ed, Edd i Eddy istnieli naprawdę i nie byli dobrymi ludźmi. Link do filmiku na ten temat w opisie.